Dzień dobry, Kociokwik, piwny głos w waszych domach.
Dzisiaj w serii Piwa obowiązkowe jedno z moich ulubionych piw.
Wciąż jedno z twoich ulubionych, czy już
Wciąż. Wciąż niezmiennie jedno z moich ulubionych. Okej.
jesteś cała w uczuciach?
<laughs> To chyba dobrze.
No.
Dla ciebie przynajmniej.
I dla piwa.
<laughs> Tak, dla tego piwa na pewno. To znaczy, to jest tak, że piję nowe piwa, które mi smakują, które gdzieś tam wchodzą do grona moich ulubionych piw, ale to piwo niezmiennie się w tym gronie znajduje. Jest to Aventinus Eisbock z browaru Schneider Weisse.
Ja pamiętam, jak kiedyś pochwaliłem się tobą.
A, zapomniałam już o tym, rzeczywiście.
To na Browarwizie chyba było?
Tak, to było na Browarwizie.
Był jakiś wątek w stylu, co piją wasze kobiety i tutaj, o, tu Reca, tu ten, a ja, a moja lubi eisbocki. Jaki byłem dumny.
Moja. Nie, no wiem, mi się też bardzo miło zrobiło, że taki dumny <laughs> jesteś, że mi smakuje eisbock. No pamiętam, że mi to piwo przywiozłeś kiedyś chyba z festiwalu Birofilia.
Tak.
To było w czasach jeszcze chyba przedkraftowych albo początki kraftu. Nie, przed kraftem chyba jeszcze.
To mogło być w przedkraftowych czasach jeszcze.
No, to piwo zrobiło wtedy na mnie ogromne wrażenie i do tej pory bardzo lubię je pić.
Tak, i jest to z eisbock z browaru Schneider Weisse, który jest, powiedziałbym, hegemonem, jeśli chodzi o piwa pszeniczne niemieckie, klasyczne. No ale jeżeli chcecie niemiecką, klasyczną pszenicę, Schneider Weisse i Weihenstephaner. Jesteście w domu. Nic więcej do szczęścia nie potrzeba.
Zresztą Schneider... No właśnie, bo Schneider Weisse w ogóle ma bardzo dużo różnych tych piw pszenicznych.
I wszystkie są znakomite.
Właśnie. A...
Pamiętasz Tap X Nelson 7?
Tak. <laughs> Właśnie dzisiaj o tym myślałam, że dawno tego nie piłam. A bym się w sumie chyba chętnie napiła.
To było coś. To był Weizen Doppelbock, no bo pszeniczny oczywiście. Czyli Weizenbock, czyli Doppelweizenbock. <laughs> Generalnie chmielony na zimno Nelsonem i to było w czasach, kiedy chmielenie na zimno było pewną ekstrawagancją, nie jak teraz 30 hop rate'y, 20 odmian chmielu i w ogóle na wypasie. No, wtedy to było naprawdę coś. Wtedy nie trzeba było aż tylu doznań, żeby wywołać efekt wow. Teraz to niewiele się dzieje. Ale w tym się wciąż dużo dzieje.
Może zacznijmy od powiedzenia paru słów na temat tego browaru, bo to jest browar, którego historia tak naprawdę składa się z dwóch gałęzi, bo z jednej strony mieliśmy Weisse Brauhaus, które istniało od XVII wieku i warzyło sobie tam jakieś piwa, a z drugiej strony była rodzina Schneiderów, która, przynajmniej tak twierdzą na swojej stronie internetowej,
Mhm. Więc to musi być prawda.
to musi być prawda, bo to na pewno nie jest po prostu marketing, ale przyjęła sobie takie założenie, że oni chcą uratować piwa pszeniczne, które w pewnym momencie przynajmniej tak twierdzą na swojej stronie internetowej, <laughs> więc to musi być prawda, zaczęły być wypierane w Niemczech przez inne style, czy w ogóle przez dolną fermentację, a oni chcieli właśnie zachować tę tradycję starą, sięgającą dawnych czasów.
Więc to musi być prawda. No tak jak wszędzie, lagery jasne bardzo mocno zmieniły świat piwa, wyparły wiele, zniszczyły wiele
Stylów.
stylów też.
No i ten browar Weisse, który działał sobie od 1607 roku, w 1928 roku znalazł się w rękach rodziny Schneiderów. Tuż przed wojną.
Tak. I ich misja uratować pszenicę, co biorąc pod uwagę, że piliśmy z tego browaru wiele różnych, wychodzi im całkiem nieźle. A to je mamy eisbock, zresztą w ogóle Weizen eisbock, bo większość Eisbocków jednak bazuje na Doppelbocku, a tu mamy eisbock bazujący na Weizenbocku.
Mhm. Czyli pszenica po raz kolejny.
Tak. I w ogóle eisbock jako styl jest czymś bardzo, bardzo ciekawym. Jest związana z tym historia, która prawdopodobnie jest zmyślona, ale brzmi dobrze. A z tego, co ja czytałem, no nie udało mi się znaleźć historii, która by była bardziej realistyczna, która by może miała trochę więcej sensu. Więc ta historia, która krąży, jest taka, że mamy rok 1890, miejscowość Kulmbach,
Nawet miasto.
nawet miasto. I jest tam sobie browar i jest młody piwowar, który w wersji takiej bardziej rozbudowanej dostał jakieś tam zadanie od piwowara głównego i już był zmęczony i miał włożyć beczkę koźlaka, która była na zewnątrz, poza browarem, a to była zima. I zapomniał. Z jakiego powodu to już mniejsza o to. Generalnie zapomniał. Następnego dnia rano okazało się, że piwo zamarzło. Przyszedł główny Hans i powiedział, że tak nie może być. I teraz, i to jest śmieszne. I za karę będziesz musiał wypić to całe piwo. Co znaczy za karę? Biedny, biedny piwowar musi wypić beczkę przedniego piwa. Ojejku, jejku, jaka kara.
No dobra, ale on myślał, że jest zepsute. Bo się zamroziło.
Więc okazało się, że piwo wcale nie było zepsute, tylko było o wiele ciekawsze niż to, co było przed zamrożeniem. I to jeśli chodzi o mit. Natomiast metodę kriokoncentracji znano już od dawna, stosowano ją na przykład do wina, więc to nie jest tak, że to był totalny przypadek. Chociaż pewnie nieraz w historii piwowarstwa i nie tylko zdarzało się, że piwo zamarzło albo inny trunek zamarzł w czasie transportu i później się okazało, że to, co zostało, było całkiem spoko. Więc nie przypisuję tego do tego jednego miejsca, chociaż prawda jest taka, że w Kulmbach Chyba najdłużej robią Eisbocka.
Tak, no to jest taka, może nie ojczyzna, ale rzeczywiście eisbocki się kojarzą właśnie z miastem Kulmbach.
I to jest w ogóle ciekawe, że przypisuje się, że eisbock powstał w Kulmbach, Doppelbock w Monachium, a Bock w Einbeck. Czyli mamy trzy odmiany Bocka i każda powstała gdzie indziej, w inny sposób. Natomiast ten eisbock jest dosyć młodym tworem.
I tak i nie, dlatego że ten eisbock, którego tutaj, nie ten konkretny, ale w tej formie, w jakiej go tutaj mamy, jest z 2002 roku. Wtedy został odtworzony przez Hansa Petera Drexlera na podstawie przekazów wcześniejszych dotyczących piwa, które trochę podobnie jak w miejscowości Kulmbach powstało przez przypadek. To znaczy sam Doppelbock przez browar, no nie Schneider Weisse, bo wtedy jeszcze bez Schneiderów, ale przez ten browar był tworzony od 1907 roku. I były przekazy, że w latach 30. zdarzało się, że ten Doppelbock zamarzł w transporcie, dlatego że był transportowany w pojemnikach, w których nie było kontroli temperatury żadnej, no i zimą gdzieś tam został dowieziony taki częściowo zamrożony. I ludzie, którzy dostali ten zamrożony Doppelbock, byli zachwyceni tym, co dostali. Bo okazało się, że w momencie, kiedy tam powstał lód, to to, co zostało, jest super esencjonalne, że to jest dużo ciekawsze dla odbiorcy niż zwykły Doppelbock. No więc później Drexler postanowił to odtworzyć już w kontrolowanych warunkach.
To jest też dobry moment, żeby powiedzieć parę słów na temat eisbocków w ogóle i samej metody ich wytwarzania. Czyli bierzemy piwo. No najlepiej, jeżeli to jest piwo, które już jest dosyć mocne, esencjonalne. Najczęściej się to robi właśnie na koźlakach oczywiście. Risy, Imperial IP też, ale rzadziej. I trzeba po prostu piwo zamrozić. A ponieważ temperatura zamarzania wody jest inna niż temperatura zamarzania alkoholu, to jesteśmy w stanie z takiego częściowo zamrożonego, nie zamrażamy wszystkiego na kość, tylko zamarza woda, alkohol nie, więc możemy wyciągnąć tą wodę i używa się różnych metod do tego. I w ten sposób uzyskujemy to, co nam zostało, jest bardziej esencjonalne, jest więcej wszystkiego. I jest to z jednej strony duży plus, no bo zagęszczamy wszystko, co byśmy chcieli, a z drugiej strony trzeba być ostrożnym, bo też zagęszczamy to, czego byśmy nie chcieli. Czyli jeżeli są jakieś drobne wady, to po takim mrożeniu one bardziej wyjdą.
A ponieważ mrożenie nie jest ani proste, ani łatwe, ani tanie, bo są bardzo duże straty, no to jeżeli mamy piwo, które jest nieco wadliwe, zamrozimy je i wychodzi, że wow, to pachnie bardziej masłem niż masło. Więc trzeba mieć dobry produkt, od którego się zaczyna. I w ogóle, oczywiście Niemcy są pionierami tego, no to metoda ta święci triumfy na całym świecie. I takim krajem, gdzie bardzo dobrze to wychodzi, jest Polska. I tutaj pionierami jest browar spółdzielczy. Oni po raz, chyba jako pierwsi wymrażali piwo. Teraz są głównie z tego znani, bo to im wychodzi rewelacyjnie.
Mhm.
Te butelki są przewspaniałe, są haftowane etykiety. No to się wyróżnia.
Nie, no ja wiem, że to się wyróżnia.
Przecież pamiętam pierwsze etykiety, to ludzie chcieli kupować butelki tylko po to, żeby mieć etykietę.
Mhm.
Kupowali piwo, no jakieś tam piwo, ale ta etykieta jest wspaniała. No i wciąż takie są, więc to jest coś naprawdę bardzo ciekawego. I jest to też metoda, którą często piwowarzy domowi, albo nawet niekoniecznie piwowarzy domowi, stosują, żeby zrobić sobie super piwo z Argus Porter.
Tak.
Zamrozić Argus Porter, dodać aromatu waniliowego albo kokosowego, albo czegokolwiek i proszę bardzo, mamy super sztosa. Nie do końca to tak działa, no ale niech im będzie. Dobra, pogadali. Weźmy się za piwo. Ono tutaj na etykiecie tego nie ma, ale ma 25,5 ekstraktu, 12% alkoholu. Kiedyś, kiedyś, kiedyś to było piwo bardzo, bardzo, bardzo mocne. Teraz to jest w tym tempie za 5 lat to session IPy takie będą. Nie no, wciąż 12% to jest sporo. Zresztą metoda taka wymrażania potrafi dać takie efekty, że uzyskuje się piwo o stężeniu alkoholu 40% albo i więcej. Chyba teraz rekordzista ma 50 parę. Tutaj szkocki Brewdog bardzo mocno eksplorował temat, żeby uczcić niemieckie korzenie Eisbocka, nazwali jedno z piw Sing the Bismarck. No dobra. Czego się możemy spodziewać po takim piwie? Barwy, taki rubin do brązu. W sumie jak w Doppelbocku albo w Weizenbocku. No jest.
To akurat jest dosyć klarowne.
Tak, jest. No to piwo trochę poleżakowało, bo ono jednak Nie tak jak klasyczny Weizenbock i w ogóle piwa weizenowe, które są spożywane dosyć szybko, jednak taka bestia musi trochę poleżeć.
I właśnie jeszcze a propos browaru Schneider Weisse, prawie wszystkie ich piwa są refermentowane w butelkach, no to oczywiście nie jest.
To nie. Dlaczego nie jest refermentowane? Ponieważ przy 12% alkoholu prowadzenie refermentacji jest bardzo trudne. Potrzeba bardzo dużo drożdży. Większość drożdży już nie ma takiej tolerancji na alkohol. To jest dla nich za dużo. Nie, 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 nope, nope. Oczywiście są drożdże, które są w stanie w takim stężeniu alkoholu przetrwać. Rekordowe to chyba są w stanie nawet do 25 dociągnąć. Można by też pewnie zrobić refermentację drożdżami winnymi, szampańskimi, no ale to jest klasyczny niemiecki browar i takie rzeczy się nie będą bawić. Jest taka dosyć jasna jak na parametry i jak na to, czym to piwo jest. Trochę poruszyłem i dobiegł <laughs> taki intensywny aromat.
Tak, aromat jest przepiękny.
Ua. Co my tu mamy?
Suszone owoce, bardzo dużo suszonych owoców, ale też karmel.
Ale też nawet nie takie suszone, takie wiśnie, takie kandyzowane wiśnie.
Mhm. Mhm.
Ale jak intensywne, to pachnie, jakby tu naprawdę dorzucić owoców.
Tak.
A jeszcze tylko jednej rzeczy chciałem wspomnieć, że etykieta jest zwodnicza. Postać na etykiecie pije z litrowego kufla, pełnego piany. Nie pijcie eisbocka z litrowego kufla. Znaczy, chyba że nalecie tylko na dno. Myślę, że litr takiego piwa mógłby być troszeczkę za dużo.
Tak. <laughs> Mezcal się zgadza.
Czy się nie zgadzasz? Zgadzasz się.
Tak naprawdę głównie czuję owoce z karmelem. Po prostu takie oblane karmelem.
Mhm, tak. No ale jest też taka skórka chleba, fajnie przypieczonego.
Mhm.
Jest słodkie, ale takie karmelkowe, owocowe, z bardzo niską goryczką, która praktycznie jest niewyczuwalna. Troszeczkę balansuje tą słodycz, ale jednak finish też jest dosyć, dosyć słodki. 12% alkoholu nie da się wyczuć w aromacie, natomiast po przełknięciu tak, jak najbardziej trochę grzeje.
Nie czuć. <laughs>
Biorąc pod uwagę parametry tego piwa, ono jest takie dosyć wytrawne, nie ma wysokiej pełni i jest też dosyć mocno nagazowane, co też pewnie pomaga w zwiększeniu pijalności.
Mhm.
Oczywiście czuć tą moc, ale można wziąć kolejnego łyka i kolejnego łyka, no nie męczy.
Nie.
No nie tak, że mówię to ono nie męczy po paru łykach, bo znamy to piwo dosyć dobrze. Piliśmy je nieraz i wiemy, że nie męczy.
Aventinusa Eisbocka piliśmy wielokrotnie, ale nie piliśmy chyba nigdy wersji vintage.
Możliwe, że nie.
A na przykład, z tego co widziałam, w 2020 roku wyszła wersja vintage 2016. Brzmi dobrze.
Brzmi dobrze, więc jeżeli gdzieś uda się zdobyć, to trzeba będzie. No właśnie, to jest teoretycznie piwa pszeniczne nie mają potencjału za bardzo do leżakowania. Natomiast biorąc pod uwagę, jaki jest profil tego piwa teraz, myślę, że ono ma potencjał. Może być jeszcze bardziej owocowe, a wysoka zawartość alkoholu powinna w miarę na tyle spowolnić złe procesy starzenia, że powinno się całkiem dobrze to udać. No, przy piwach pszenicznych często obawa jest taka, że się sklaruje. To już się sklarowało, więc to nie jest problem. Ta owocowość tutaj jest tak mocna, że naprawdę ciężko uwierzyć, że to jest piwo bez dodatku owoców. Chyba że jakaś wersja specjalna i gadamy głupoty. Nie, no oczywiście, że nie. <laughs> Gadamy głupoty. I taką buteleczkę bez większych problemów powinniście znaleźć w dobrych sklepach specjalistycznych z piwem. W cenie koło 10-15 zł. Co za takie doznanie.
Za taką chyba 11 zapłaciliśmy.
Za takie doznania i takie fajne piwo jest naprawdę bardzo, bardzo dobrą ceną.
Poza tym to jest klasyk i wypada go znać.
No, seria piwa obowiązkowe, <laughs> więc oczywiście. Co są nasze wrażenia? Jakie są wasze doświadczenia z Eisbockami albo ze Schneiderem Eisbockiem? Może macie jakąś fajną historię na temat tego piwa? Jak piliście je 10 lat temu i zrobiło na was ogromne wrażenie? Podzielcie się.
Pamiętajcie, żeby nas subskrybować, jeżeli macie ochotę.
Lajkować też, czemu nie.
A my się widzimy.
Za czas jakiś.